Hej, siemanko, tu vroeN. E, Okej. Jestem pod tym aniołkiem zagłady, który tu stoi, dynda wisi w tym swoim więzieniu. I wychodzi na to, że warto by było mu jakoś pomóc, nie? No więc ja się tu rozglądam po okolicy i popatrzmy, w którą mańkę mam uderzyć najpierw. Przyszedłem z dołu, w lewo nie mogę, no to zostaje mi tylko prawo w takim razie. Hop, tu, tak jest. No i nie powiem, to miejsce troszkę tak przytłacza. Ale nie, no jest fajnie, tylko, tylko troszkę przytłacza po prostu. Zobaczmy. Oho, zaczyna się. Jakiś quest na myślenie chyba. Ja pierdzielę. Kurde, ostatnio było sporo napieprzania się. Tłukłem bossy, nie bossy. Aha, tam są drzwi, do których mam dotrzeć. Dobra. Muszę wymyślić jak. Zgadza się? Zgadza się. Tu widzę jakieś labir... labirynty. Aha, to są ścianki na mapie. Dobra, widzę już. O, tylko tu jest przejście. Aha. Okej, no to w takim razie trzeba siurikę. No właśnie, tak jak mówię, ostatnio było... Yy... O, ostatnio było dużo różnego rodzaju... O, ścianki się przesuwają. Ostatnio było dużo różnego rodzaju walk. E, z bossami, nie z bossami, no ale dużo się napierdzielało. Także w tym momencie... Tu dalej ścianka. Także w tym momencie myślę, że będzie troszkę tej takiej części, nazwijmy to, do myślenia, nie? Tu się zrobiło teraz przejście. No dobra, sobie pizgnę teraz tu. No i co? Z tyłu bez zmian. Za to z przodu... Też w zasadzie gówno mi to dało chyba. He, fajnie. A, zamknę sobie wyjście całkiem? Nie. Tam krata dalej jest. A spróbuję teraz tak, może, może teraz w tą stronę się coś uda. Meblościanka cała przejechała. No i rzeczywiście, teraz mogę przejść dalej. Jest ok. Tutaj jest do powrotu. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co się stanie. O, tam jest skrzynia. Ale z duszami. Kurde, pokombinowałbym, żeby tam dojść. A, aha. Muszę kombinować. A już się kuźwa cieszyłem. No. Dobra, no to po kolei zapewne trzeba robić, więc teraz trzeba pierdyknąć tutaj w ten. Hop. I co? Tu się zamknęło, tu się zamknęło. Tu się otworzyło, ale w zasadzie to się zamknęło. Tu jest haczyk teraz. A tam, ciekawe, czy tam dolecę na raz. Pewnie nie, tak jest zrobione, żebym nie doleciał raczej. Dobra, więc trzeba zmienić teraz na... Hop, broń na łańcuch. I przelecieć tu. No i udało mi się dotrzeć do końca.
Hmm. Nie, dobra, bez kombinowania, bo jak zacznę kombinować, to gdzieś pieprzę się w przepaść i trzeba będzie wszystko od nowa robić. Aha, ale i tak trzeba, bo tu jest zamknięte. O, god damn it. Zaraz, znowu trzeba by było gdzieś się cofnąć zapewne i coś pierdyknąć. Hop, znowu trzeba na shurikena. Że teraz to. O kurde, przeszedłem teraz na balkonik na drugą stronę. I z powrotem. I co mi to dało? Tak, po prawdzie to nie wiem. Może bym... Tam jest zamknięte i tak, więc nie przejdę. Może tu muszę pierdyknąć. O, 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 prawie bym się pakował gdzie nie trzeba. Hop, hop, ale tu dalej zamknięte. O! Nie wiem, po co te otworki tutaj są takie śmieszne. No nic, dobra. Tam nie zadziałało. To może tu. Hop. O! Cosik się stało. Widzę, że jednak pakowanie po tych, tych punkcikach na czuja całkiem nieźle działa. Jak widać, udało mi się właśnie rozwiązać zagadkę. Bez raczej myślenia, tylko po prostu, że tak powiem, czyniąc. No, ale jest okej. Dotarłem tam, gdzie dotrzeć miałem. Pod wielką perłę. Tu się na czerwono świeci celownik, ale śmiesznie. Dobra. No nic, dzień dobry. Zostałem Jolka. O! O, wyszedłem na zewnątrz, dobrze. O, albo nie. A więc jednak jest tu walka. O proszę, jaka wielka błona przeciwpiechotna. Jakiś pierun, co to za łajza? O cię w pizdu. O, co więcej, to jeszcze może być duszkiem. Dojazd! Dawaj! Aha, jak jest duszkiem, to widzę, że nie możemy się napierdzielać, ale za to mogę moim ulubionym sposobem to skrócić, przyciąć i na chwilę zlikwidować. Patrzcie, i gleba. Hop. E, działa. Spierdzielando teraz. O Jezusie, ale się w podkosiarkę wpieprzyłem. A właśnie, miałem zrobić... Jeps, a jest, udało się. I masz jeszcze z miecza po pysku.
Hop i egzekucja. A, pięknie. W zasadzie szybko poszło, ale to raczej nie koniec. Koniec? Jeden stworek odblokował całe przejście? Schodzicie na psy, pany, schodzicie na psy. Za to tutaj widzę też różne wesołe rzeczy. Co to mamy? Obrócimy i co? Się odwrócą, no a jak to? Włączą się na przykład może? Aha. Aha, znowu zagadka, tak? Nie podoba mi się to. Teraz odwrócę znowu. A, i już. Dobra, nieważne. Te, ten, te, te zagadki powiem wam, że raczej takie nie za bogate. Dobra, no to jedziemy. Hop. Na Tarzana. Dwa. Trzy. I cztery. Hop. Na pewno sobie dolecę na skrzydełkach, proszę. Ścieżka zdrowia przebyta. Co tu mamy? Tu mamy kufry. Są kufry. A w kufrach tutaj dużo gniewu, żebym był zły i wściekły. Ja! Uciekam przed tym gniewem, ale i tak mnie dopadł. A z drugiej strony co? Pewnie punkty życia. Tak jest, punkty życia. No więc opcje są dwie. Albo kroi się coś grubego, albo po prostu mi dali, żebym miał. No ale że zazwyczaj dają, jak co, kroi się coś grubego, to nie wierzę w to, że nic za tymi drzwiami nie będzie. Także o, jeszcze smoczy ryj na drzwiach. Dobra, puk puk. Honey, I'm home. O, jeszcze jedna skrzynka z życiem. Skrzynka z pieniędzmi. A to pieniądze to, to sobie wezmę od razu, co tam. Hop. No i o, gra się zasejwowała. Drzwi się zamknęły. No, to jestem chyba coś czuję we wdupie. Bo wyjść stąd już nie mogę. Znaczy, będę mógł zapewne, ale nie teraz. Dobra, banzai. Skaczemy i jest. Jakiś kozak. A, trzy kozaki. O, nowa wersja aniołków. Dobra, Simpson. Jakieś takie wszystko to demoniczne w pigułę. O, do góry. I rozjeżdżamy. Hop, ale widzę, że na, na nie działa wszystkie to samo co przedtem, czyli wystarczy w nie wjeżdżać. O, jest egzekucja. O, jeszcze się jeden załapał i jebs o ścianę, dobrze. Trzeba tylko jeździć i likwidować te aniołki. Na razie nie chcę odpalać złego demona w sobie, bo wiecie, lepiej to zostawić na moment, kiedy rzeczywiście się przyda, na takie wypierdki, gołąbeczki, czerwone czy nie, ale wpierdziel dostałem jak każde inne. Hop.
Hop. Wystarczy przez nie po prostu tym spellem przejeżdżać, znaczy tym skillsem przejeżdżać. Hop. Proszę bardzo. I one się wszystkie pchają aż pod nóż. No po prostu. Hop. Jeps. Tak jest. I na ścianę. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Hop. O, i egzekucja. Proszę. Po skrzydełkach. Szkoda, kurde. Fajne mają te bronie, takie kosy piekielne, nie? Dobra, chodź tu, Łajzo, ciebie załatwię norm... Dobra, nieważne. Ohohoho! Co tu się dzieje w ogóle? Się człowiek na chwilę odwróci, macie, wszyscy gincie. Hop. Te dziady, co się obracają, tak? Hop. Trzeba spierdzielać, bo to ten duży wariot, ten z A D H D. Tylko jakiś taki bardziej dopakowany i różne dziwne rzeczy robi. Cholera jasna, tu życie się powoli kończy. No chodź, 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 ciebie zlikwiduję. I ciebie zlikwiduję. Trochę mi się cholera jasna... Tak samo jest pod to takie wielkie uderzenie z zamachem, to, to, to same klawisze praktycznie, co pod ten ślizg. O, pod to, pod ślizg. O, wariot, wariot, już, już jedzie, jedzie. Pierwsza egzekucja, proszę, no to patataj, patataj, patataj. Panie, skręcaj pan. W ścianę wjedziemy zaraz. Skręcaj, że łajzo. Kręć, że dupą. Już taki ogon jak maczuga, kręć, kręć. Ale jak już jest sam, to nie będzie większego problemu. Hop. Dojazd, hop. Aki wariot, jak się obraca fikuśnie. A to dalej ten sam stary przyjaciel. Hop. O, trafił mnie tym razem skubany. Hop, ale teraz już po nim. Widzę, że tak samo. Popatrzymy sobie, jak ładnie. Jakie ma demoniczne rogi. Tu wszystko jakieś takie demoniczne. Czemu on zawsze w ścianę włazi? No po prostu... O! Teraz w końcu wyszedł z tej ściany. Ach, mięsko popłynęło. Dobra. Pieniążki do mnie i co? Aha. A ja myślałem, że to już koniec. Nie. No to chodź, tańczymy. O, jeszcze widzę z obstawą. Dobra, trzeba was aniołki najpierw pokasować tutaj łajzy jedne. Hop. Widzę, że pani, pani Duszek też się tutaj chce do nas przyłączyć. Hop, a ja tu rozjeżdżam aniołki. O, jest pierwszy aniołek. Pierdut. I dwa kolejne na ziemi.
Ktoś podchodzi? Coś tam się załapał, widzę. Hop, towarzyszu, jedziemy. Hop. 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 To pod ścianą to jest takie easy, hop. Dobra, gdzie jest aniołek? Bo to aniołki są wnerwiające, jak zostanie sama pani, pani duszek. A, masz z piły. I w łeb. I na drugą stronę. I teraz można się już bić z samą panią duszkiem. Ona ucieka? Nie. Najlepiej to, tak mi się wydaje, właśnie to dodżować. A skubano ona rzuca tą swoją pierdołą. Ja myślałem, że to też takie będzie sportowa walka wręcz, a to widzę nie. Chociaż trochę jest. O, na ziemię. O, proszę, i egzekucja. No, nie ukrywam, że troszkę zostałem pojechany. Dwie kule życia zostały. O, coś ich złego się dzieje. Dobrze, że sobie zrobiłem ru-, Uuu, piekielny ołtarz jakoś. Dobra, stąd było wyjście. I generalnie to wyjście jest o tyle ważne. I tak do niego nie doskoczę, prawda? No jasne, że nie. O tyle ważne, że tam była skrzynka z życiem, no. A tutaj znowu jest coś do rozpierdzielenia. Uwaga, nowa broń. Nawet nie mogłem na nią skoczyć. Co to będzie za broń? Już tyle tego mam. Uuu, jakiś aktywator demonów. No, spłynęła na mnie łaska, nowa rękawiczka. Co to jest? Ło, robi mi portale! Władca pustki. O kurde, no to tak się możemy bawić. I co? A tu... A jak ja chcę na przykład tu pierdzielnąć portal? Nie. To tylko w niektórych miejscach widzę. Tu. O, otworzyło. I tam wyjście. Ale jazda, patrzcie. Juhu! Naładowanie portali. A. Dobra, to w takim razie ładuj portal Łajzo. Hop i ładuj portal wejścia. Nie, tu naładujemy. A mogę go wyłączyć? Dobra, i co? I teraz jak skoczę tu...
Uhu! Magia. No dobra, ale teraz jakby stąd wyjść, cholera. Generalnie widzę tu witrażyki na, na, ten, na oknach. O. Tam zrobimy sobie portal wyjścia. Natomiast tu się zrobi naładowany portal wejścia. Jeps. No, jeden pies. Ładuj tu. I jestem u góry. Dzień dobry. A, mogę usuwać portale. Wybornie. Uwaga, ładujemy tu portal, żebym wyleciał dość szybko. I tu nie ma portalu, to nic. Ale bajerancko z tymi portalami. No, w końcu coś się ciekawego dzieje. Hop. I w portal. O, i znalazłem skrzynkę. Wybornie. Trochę pieniądza spłynie. A, dolecisz, dolecisz, dolecisz. Dobra, doleciał. A tu jak stanę, to co się stanie? Coś popsułem. A, popsułem. Wróć! Wróć! Z góry, wróć! Och, god damn it. Z portal. No dobra, już wiem chyba o co kaman, ale niech to wróci z góry! Jak nie wróci, to, to bieda. To jestem skończony, bo tam było przejście na wyższy poziom. No. Nie, nie działa tu. Cholera jasna. A już wiem, o co chodzi. Mam chcę tutaj zrobić portal. Jeps. A, jak wesoło się dzieje, widzę. O, jest, wrócił. Dobra, wróciło okienko. Dobrze. I teraz ten portal, który jest tu, zamykam. A tu go otworzę. Hop. Niech to jedzie na górę. Pojechał portal na górę. Ja teraz powinienem coś widzieć. No. Hop. I pierdzielnij tam. Hop. A następnie coś wysadziłem, widzę. O, portal zjechał. No i jest git. Chyba tu wysadziłem tą skałkę, która była. O! Te łajzy latające, co strzelają. Jak stanę, to coś się stanie. Dobra. Miejmy to już za sobą. Coż to się stało? A, zrobił mi się mostek. A, no to spoko, to jak mam... Mhm, dobra, nieważne, jednak nie spoko.
Okej. Te gałgany trzeba by było zlikwidować. No to co? Numerek jeden. Celowanko. O kurde, ja tam nie dorzucę. Dobra, to w takim razie trzeba przelecieć biegiem. Guziczek. I biegusiem, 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 biegusiem. Aaaa! Hop. I zniknę za ścianą. Oż wyłajzy. A to nie, teraz to ja was mogę przecież likwidować. Hop. No, to jak żeście wleciały tu za mną, to generalnie spoko. Co prawda mniej sobie odnowię niż straciłem na nich, ale i tak nie jest źle. I wszystkie martwe. Dobra, rozejrzyjmy się. Tam coś jest, tam coś jest. A tutaj trzeba skrzydełek użyć. No to ogień. Juhu! Juhu! Do góry! Łap się wojna, łap. Za siebie nie ma nic ciekawego. Jest skrzynka z życiem. To dobrze wróży, ale zarazem też nie. No właśnie. Skrzynka z punktami życia jest. To, to okej. Mam też do robienia portali. No dobra. Dwa, celujemy. Tu ma być naładowany w cholerę mocny portal. Hop. Nie wiem, czym one się różnią, czerwony od niebieskiego. Czy to jest jak w grze portal, czy jak? No, ale dobra. Skoczę w ten. Aj, niestety. Za słabo. Nie, tu nie chciałem wylecieć. Mam gniew w ogóle? A, dużo gniewu mam tu, pierdzielę. Dobra, ładuję się jeszcze raz tu. Ale nie, no nie dolecę. Cholera jasna. No tak, o to chodziło. Co to jest w ogóle? A, chyba jednak tylko element ozdobny. Może jakoś na przykład, nie wiem, czy ja coś stanie jak tam pierdzielnę. No nie, od tego się odbija. Jak stanę bliżej, też się odbija. A szkoda, to by było fajne. Ciekawe, czy mogę strzelać przez to. Mogę w to strzelać, a w to? Też. Dobra, to ja sobie ubiorę ten portalowy tworzyciel. Ale nie dolecę, no nie ma bata. O, teraz było blisko. Ciekawe.
A, goddammit. Bliziutko, bliziutko, bliziutko. No, ładuj się w ten portal, synek. No, teraz to jak dupa w niego wleciałeś w ogóle. Hop. I do góry, no. I z powrotem. Juhu! Normalnie zabawa. O, jest. Teraz się chycił. Pięknie. Dobra, słuchajcie. To zrobimy tak. Ponieważ tutaj widzę kolejny rozwój dość sporej akcji, jakbym się z jakimś mechem napieprzać miał za chwilę, to na razie spasujemy. Na razie spasujemy i na dzisiejszym odcinku, dzisiejszy odcinek zakończymy właśnie tutaj, także no cóż, o, tu mam portal do zrobienia, jakby co. Ale to na razie nieważne, bo tak jak mówię, w tym momencie kończymy dzisiejszy odcinek, także ja was zapraszam serdecznie na Facebooka do lajkowania, na profil, na, jest na kanał do subskrybowania, oczywiście kto tego nie uczynił. No a tak to więcej Hearthstone'a i kontynuacja Darksiders już jutro. Raz jeszcze serdecznie zapraszam, no i do usłyszenia już jutro. Strzała, hej!